Odpowiedzi. Dochodzimy do wczesnej dorosłości. To jest 19-20 rok życia. Dzisiaj specjaliści pracujący z młodzieżą mówią, że no niestety ten wiek się raczej posuwa nawet do 24-25 roku życia, kiedy młodzi ludzie idą na studia, bo rodzice im mówią, na jakie studia, albo idą do pracy, bo rodzice im mówią, że masz iść do pracy. Czyli że nie jest to w miarę autonomiczny wybór przy naszym doradztwie, tylko że to jest jednopalczaste wskazanie. No ale zostańmy przy Eriku Eriksonie. On mówił, że koniec szkoły średniej to czas wczesnej dorosłości. I tutaj pokazuje się, zakładamy, że poradziliśmy sobie z tymi wszystkimi kryzysami, że mamy w miarę zintegrowaną osobowość i tutaj pokazuje się kolejna taka nasza ważna potrzeba intymności versus izolacji, czyli albo wchodzimy ufnie w relacje, albo wycofujemy się na rzecz izolacji z tych relacji, izolacji ze społeczności. Czyli to bardzo też pokazuje, czy sobie poradziliśmy z poprzednimi naszymi kryzysami i jak sobie poradziliśmy. Dla młodych ludzi na tym etapie życia niezwykle ważne są relacje z innymi. Silnie zakorzeniona tożsamość osobowa jest kluczowym elementem w rozwiązaniu właśnie tego kryzysu. Jeżeli mamy silnie zintegrowaną osobowość, ufniej i lepiej wchodzimy w relacje z innymi ludźmi, z bliskimi dla nas chłopakami, dziewczynami, przyjaciółmi, dlatego że zintegrowani potrafimy powiedzieć, czego chcemy, gdzie mamy granice, ale też nie przekraczamy granice innych. Kiedy nam ktoś przekracza granice, wycofujemy się, ale nie izolujemy się, tylko jakby w naturalny sposób poprzez eksplorację przechodzimy od jednego związku do drugiego, badając, które relacje są dla nas wysoce satysfakcjonujące, a które są naruszające naszą przestrzeń.
Sukces w tym czasie prowadzi do tego, że potrafimy zbudować bliskie i satysfakcjonujące relacje. Potrafimy założyć nasze rodziny. Potrafimy znaleźć pracę, utrzymać się w tej pracy albo sami zbudować sobie własną wizję. Kończymy studia albo z jednego kierunku, kiedy twierdzimy nie, to jednak nie był nasz, z odwagą idziemy kończyć drugi kierunek. Przy zintegrowanej osobowości mamy odwagę dokonywać zmian. Podkreślam, mamy odwagę, niezwykle ważna cecha w nabywaniu kompetencji życiowych. Nie boimy się, nie izolujemy się, nie wycofujemy się, tylko wchodzimy i poprzez eksplorację obszarów zawodowych, obszarów prywatnych, obszarów przyjacielskich autonomicznie wyznaczamy sobie to, co w danym momencie chcemy zrobić. Dając sobie też zgodę, nie czując poczucia winy z tego tytułu, że dokonujemy licznych zmian, albowiem te liczne zmiany to też wiedza o nas samych. Właśnie w ten sposób uczymy się tego, jacy jesteśmy, tego, czego chcemy, z kim chcemy być, co chcemy robić, a na co się wyraźnie nie zgadzamy. Kiedy nie radzimy sobie na tym etapie życia poprzez nierozwiązany kryzys z któregoś etapu życia, często płacimy za to izolacją społeczną bądź brakiem kompetencji dotyczących wyboru zawodu, wyboru szkoły. Trudno nam się, tak pospolicie mówiąc, odnaleźć w życiu osoby dorosłej. Kolejny etap. Aha, jeszcze tylko dodam do poprzedniego etapu, że bywa, że w tym czasie też zakładamy jedną rodzinę, ale okazuje się, że nie jest to, nie tak chcieliśmy żyć, nie tak chcieliśmy funkcjonować, więc bywa, że koło 40, 35, 40 roku życia bierzemy rozwód, zakładamy drugą rodzinę. Ten czas między 30 a 40 to jest taki czas, kiedy już naprawdę powinniśmy odpowiedzialnie, autonomicznie wiedzieć, jak chcemy żyć.
W dzisiejszych czasach obserwuję pewną tendencję, że dużo łatwiej porzucamy pewne zobowiązania niż kiedyś to bywało. Nie mnie orzekać, czy to lepiej, czy to gorzej, bo to jest naprawdę rozmowa na dużo, dużo głębszym poziomie. Niemniej tak jest. Warto się też nie obarczać za to winą, tylko z odwagą ruszać po realizację swoich marzeń i nikomu nic do tego, żeby nas oceniał. Pamiętajmy, że w tym czasie już naprawdę powinniśmy czuć, że to nasze życie i jesteśmy w pełni twórcami tego życia. Przechodzę do 40 roku życia, czyli do późnej dorosłości. Według Eriksona on ciągnie się do 65 roku życia. I tutaj motywem rozwojowym jest to, jak jesteśmy produktywni, albo versus stagnacja. Bo kiedy brak nam odwagi życiowej, kiedy nie poradziliśmy sobie z rozwiązaniem kryzysów płynących z poprzednich naszych etapów rozwojowych, kiedy generalnie wybieraliśmy wycofanie się z różnych naszych ról życiowych i społecznych, kiedy unikaliśmy wyzwań życiowych, no to wtedy koło 40 roku życia częściej zapadamy w taką stagnację. Mam tutaj klientów, którzy poddając się mówią: nie dam rady, no przecież nie odejdę, bo dla dzieci, no przecież nie zostawię, bo co żona, mąż sam zrobi. I jakby tłumaczymy swoją stagnację, zwalając winę na innych, że to z ich powodu, z powodu dzieci, męża, nieakceptacji przez rodziców, co powiedzą sąsiedzi, zapadamy się w stan niesatysfakcjonującego nas życia, a tak naprawdę nadal nasz rozwój trwa i możemy być wysoce produktywni dla siebie, ale też dla innych. Tutaj naszą miarą produktywności są obowiązki i to, jak wypełniamy obowiązki rodzicielskie i zawodowe. Czy się w nich spełniamy, czy się w nich sprawdzamy, czy dają nam takiego, czy poza jakby zmęczeniem, bo to jest naturalne, że bardzo często odczuwamy zmęczenie z tytułu natłoku tego wszystkiego, ale czy z tego też czerpiemy wielką życiową przyjemność, która jest motorem do produktywnego rozwoju.
Pojawia się też, mówi się często w tym czasie o tak zwanym kryzysie 40-latka, gdzie robimy pewien bilans swego życia. Czytaj, jak przeszliśmy przez poprzednie etapy rozwoju, jak sobie z tym rozwojem poradziliśmy, co komu z siebie daliśmy i co od innych dostaliśmy. Ten bilans dzieje się często samoistnie. Bardzo dużo mam klientów w tym wieku 40-50 lat, kiedy od nowa próbują zbudować sobie swoje życie, bądź zawodowe, bądź związkowe. Kiedy nie poddając się stagnacji, ponieważ to, co już Państwu powiedziałam, konflikt, który w nas narasta, ma tak duże ciśnienie, że on się aż domaga wręcz rozwiązania. Jeżeli go nie rozwiążemy, często stajemy się pacjentami szpitala psychiatrycznego, do czego nie namawiam, dlatego namawiam do rozwiązywania ciśnienia, do rozwiązania kryzysu, który jest wewnętrzną, głęboką naszą potrzebą. Wtedy często klienci przychodzą i mówią, taka jestem nieszczęśliwa, nie wiem, co się ze mną dzieje, czy nie wiem, co mam w życiu robić, a już nie mogę tak dłużej żyć. I wtedy warto, naprawdę warto zasięgnąć pomocy specjalisty, bo każdy z nas specjalizuje się właśnie w przechodzeniu przez te kryzysy życiowe. Pozytywne poradzenie sobie to odczuwalna wręcz ulga w ciele, w psychice, to jest takie uff, jak wreszcie mi z tym dobrze, ale też kiedy zrobimy sobie ten bilans, mamy takie poczucie, że jasne, część nam się nie udało, nie tak chcieliśmy, ale mamy jednak poczucie, że wiele rzeczy osiągnęliśmy i nam się udało. Że byliśmy użyteczni dla bliskich i dla społeczeństwa, i dla rodziców, i że użyteczni również dla samych siebie, że większość naszego życia przeżyliśmy tak, jak chcieliśmy. Brak rozwiązania tego kryzysu, no znowuż manifestuje się odizolowaniem od problemu, izolacją od społeczeństwa, izolacją od osób bliskich. W ostateczności, tak jak powiedziałam, kończy się w szpitalu psychiatrycznym, gdzie dopiero tam system cały szpitalny pomaga klientowi poradzić sobie z kryzysem.
I tutaj dochodzimy do ostatniego etapu według Erika Eriksona. Jest to starość, która u niego zaczyna się w okresie 65 roku życia i trwa aż do śmierci. I tutaj to bardzo trudny etap. Spróbuję o tym sensownie powiedzieć, ponieważ może nadal prowadzić do integracji ego poprzez bycie światu i sobie potrzebnym, do dezintegracji ego, która manifestuje się rozpaczą i poczuciem bezsensowności życia. Kiedy w naszym życiu wychodziliśmy życiu naprzeciwko, kiedy z odwagą, raz mniejszą, raz większą, pokonywaliśmy naturalne kryzysy w naszym życiu, mierzyliśmy się z lękami, mierzyliśmy się z tym, co życie nam niosło. Kiedy dochodzimy do 65 roku życia, jest kolejny ważny moment w naszym życiu. Z reguły państwo nam mówi: papa, zawodowo idziecie już na emeryturę, nie jesteście już jakby z racji wieku społeczeństwu aż tak potrzebni. Cholernie trudny moment dla ludzi, którzy swoje życie li tylko zbudowali na byciu zawodowo sprawnymi, a nie zbudowali obszaru relacyjno-domowego. I kiedy wtedy słyszymy czas i pora, żebyście poszli odpocząć, może dojść do dezintegracji ego. Co ja mam w życiu ze sobą robić? Co takiego, czym dzisiaj mam wypełnić życie? Proszę Państwa, nie mogę powiedzieć jeszcze o sobie, bo troszkę mi do tych 65 lat brakuje, ale ja sobie mam taką własną koncepcję na swój ten czas, że będę sprawna zawodowo, jak tylko będę mogła. Że jeżeli ograniczę już ilość pracy, to może zacznę pisać książki. Że będę uczyła młodych albo starszych ludzi, chyba starszych, bo bliżej mi do tych starszych. Cały czas chcę utrzymać swoją aktywność.
Bardzo często spotykam się też z kobietami, które 60-65 lat i przeżywają potężną dezintegrację ego, ponieważ mają takie poczucie, że zawodowo już ich nikt nie chce. Atrakcyjność kobieca według nich dawno już mają ze sobą, a na przykład tylko na tą atrakcyjność fizyczną stawiały, całe ich jakby zainteresowanie w życiu szło na podtrzymywanie urody, młodości i wtedy ich dezintegracja ego jest dużo bardziej bolesna. Salony kosmetyczne pełne są takich kobiet. I owszem, tu się naciągnie, tu się pociągnie, tu się zrobi liposukcję, tu się coś tam zrobi i się podtrzyma tą uciekającą młodość, ale co, kiedy i tak już metrykalnie nie jesteśmy atrakcyjne dla płci przeciwnej. To nadal można, miłe moje kobiety, które bardzo stawiały na swoją urodę, nadal można uczyć się godzić z tym, że ta uroda nie jest najwartościowsza w życiu. I wtedy popatrzeć, a może jednak obok jest coś fajnego do zrobienia, że w coś fajnego możemy się zaangażować. Może warto zostać fajną babcią, albo może warto, nie wiem, sięgnąć po marzenia, które gdzieś dawno zakopałyśmy i w tym czasie te marzenia realizować. Może warto, nie wiem, znaleźć coś, gdzie nadal będziemy aktywne i nasza uroda nie będzie już najważniejsza, ale relacja, którą spróbujemy jeszcze w tym czasie budować. W tym czasie naprawdę warto przejść na taką odzyskanie bliskości w relacjach, chociażby z ludźmi w naszym wieku. Fajne jest wtedy wyjazdy, wspólne urlopy, kopanie działeczki, pływanie łódeczką, bo nasze życie naprawdę się nie kończy. Jeżeli w związku z bilansem, który dokonujemy i to, na co się w życiu zorientowałyśmy najmocniej, mija, czyli minie mi taka aktywność zawodowa w pracy, jaką dzisiaj mam, bo pewnie już nie będę miała tyle sił i energii, to jednak postaram się zachować nadal jakąś tą moją działkę związaną z moją pasją, z moim życiem, z moją ukochaną psychologią. Będę coś w tym kierunku robiła. Jeżeli ktoś stawiał, nie wiem, kobitki na dom, urodę, nadal spróbujcie odnaleźć tam swoją wielką aktywność, a może z wnukami coś fajnego warto robić. A może te nasze dzieci nas wtedy będą chciały zaadoptować do jakichś ważnych ról pomocowych. Proszę Państwa, a może zwierzaki warto przysposobić i być użyteczną dla tych zwierząt, które aż tak bardzo potrzebują nas w roli opiekunów. Jeżeli nie poddamy się dezintegracji, rozpaczy, a nadal znajdziemy coś dla siebie w tym życiu do zrobienia, nagroda jest wielka. Nabywamy mądrości. Mądrości, która uczy nas godzić się z życiem. I przytoczę tutaj słowa pani Elisabeth Kubler-Ross, że śmierć jest ostatnim etapem rozwoju. Kiedyś o śmierci w osobnym filmiku. Śmierci boi się 90% społeczeństwa, choć niepotrzebnie, bo ona jest, bać się można choroby, bo to cierpienie, bo to ból, bo to często zmierzenie się z samotnością, z nieczułością niestety w szpitalach, z nieczułością, której możemy doznać od bliskich. To jest problemem i to znacznym. I tu warto się nad tym zastanowić, co zrobić, ale nie śmierć. Proszę Państwa, śmierć jest ulgą i wyzwoleniem. Pod jednym warunkiem, że przestajemy się jej bać, dowiadujemy się, czym jest, co się dzieje z naszym mózgiem, jak przechodzimy przez tą śmierć, o czym pisze we wszystkich swoich książkach Elisabeth Kubler-Ross, nazywana Damą Śmierci. O ile dobrze pamiętam, umarła w 2012 roku, zostawiła po sobie uczniów, chociażby naszego profesora Łuczaka, którego też i ja, u którego miałam się okazję uczyć, chodząc na warsztaty. Wystarczy zapoznać się troszkę z literaturą. Wystarczy zamiast odpychać tą śmierć i starzenie się, bojąc się zmarszczek, kilogramów, słabych kości, zamiast popadać w lęk, warto jakby zobaczyć, że starość niesie też cudne rzeczy. Naprawdę niewiele rzeczy już musimy. Co mieliśmy udowodnić światu, już udowodniliśmy. Może to jest wreszcie czas na zajęcie się tylko i wyłącznie sobą, ale sobą w określonym kierunku. Sobą w relacjach z innymi, sobą w relacjach ja i moje marzenia, ja i jeszcze kawałek jakiejś pasji życiowej czy zawodowej, którą mogę usprawnić. Jest to czas na nas, naprawdę.
Zachęcam Państwa do eksploracji obszarów niewiedzy, albowiem to wiedza prowadzi do Boga, nie modły, które często klepiemy bezmyślnie, tylko eksplorowanie i poszukiwanie wiedzy w obszarach niewiedzy, a to niewiedza buduje w nas lęk, a to niewiedza powoduje, że się boimy przeróżnych demonów. Kiedy zajmujemy się tym demonem, okazuje się, że to nie demon, tylko tak naprawdę nasz przyjaciel, który chce nas zaprowadzić w obszary nieznane. I tym chyba dzisiejsze spotkanie z Państwem zakończę. Teraz sobie tak pomyślałam, że skoro tak dużo mówiłam o konfliktach, o tym, jak sobie radzimy, czy przechodzimy przez te kryzysy, czy nie, i jak przechodzimy przez te kryzysy, jak wyciągamy z tego diamenty, to chyba w kolejny filmik nakręcę o naszych typach przywiązania, o to, jakie mamy style przywiązania, jak one się kształtują. Może właśnie ten rodzaj wiedzy ułatwi Państwu przyjrzenia się sobie, jak tworzymy relacje i o jakie relacje w życiu nam chodzi. Dziękuję Państwu serdecznie. Do następnego spotkania. Zachęcam do zadawania pytań w miarę możliwości, albo na maila, albo pod filmikiem. Staram się na nie odpowiedzieć. Do widzenia.